Siema, z tej strony scyxon! I dzisiaj kolejny odcinek z Robloxa Lemoniada Tycoon i sadzimy drzewo cytrynowe. I mamy czekać, aż cytryny urosną. I mamy teraz zbierać cytryny. No dobra. Super gra, zbieranie cytryn. I teraz mamy iść teraz na to, żeby zrobić lemoniadę. Zrób lemoniadę. Zrób lemoniadę, lemoniada, lemoniada. Chwyć dzbanek ze stojaka na lemoniadę i napełnij go. Wypełnić dzbanek. I co, już zarobiłem? Nie. Służyć. A, służyć jest pod F. No i mamy dzbanek. Oj. MD. Bo większe otwórz. W porządku. Szybko zbieramy cytryny, bo nie ma. To mamy problem. O, kup, nie stać mnie. Przecież czemu nic nie zarabiam? Czemu ja widzę nic nie zarobiłem? Tutaj. Jak ten dzbanek schować? Czekajcie, nie da się zrestartować. O, dobra. Zrób lemoniadę. Dobra, dzbanek. Wypełnij. F. Czemu przecież... To ile ty? A i teraz służyć. Dobra, mamy lemoniadę. Teraz idę szybko, widzowie, tutaj kupić, znaczy nie mogę jeszcze kupić kolejnego drzewa. Muszę na początku <clears throat> pozbierać. Oho, tak to się zmieni?
O, to ładnie, ładnie. Dobra, mamy tutaj lemoniadę. Biorę dzbanek. Napełniam. Dobra. I służyć. Dobra, mamy. Dobra, idziemy tam. Lemon cycha. Tutaj to. Szybko, szybko, widzowie, zbieramy wszystkie cytryny. Ile tych cytryn tu jest? Co jest? Tutaj. Jakie to jest, widzowie, trudne, to zbieranie tych cytryn. Ciekawe, ile mamy już tych cytryn. Ale to drzewo od razu jest takie duże. Już się nawet, o, magazyn jest pełny, no i bardzo dobrze. Coś tu przyszło. No i robię lemoniadę. Dobra, lemoniada zrobiona. Biorę dzbanek, to mu już dam. Nie mogę z dzbankiem, naprawdę, jakie głupie. Dobra. Masz. O. I kolejny. Dobra, jeszcze trochę tych cytryn mam, widzowie. Nieskończoność pieniędzy jest za tysiaka. Za 1000 robux. Boże święty. Tutaj lemon crit. Dobra. Teraz wiadro. Nie wiem, co mi dało wiadro, ale dobra. Niech będzie. Dobra, idziemy szybko, żeby widzowie zrobić lemoniady. A też widziałem, że tu są też kody. Za chwilę muszę otworzyć i sprawdzić. Więc widzowie, wchodzę już na Robloxa. Tutaj sobie przy okazji trochę zbiorę. Tutaj włączam sklep, Game Pass, pieniądze. Zatrudnij. Aha. Naprawdę? Sokowirówka. A gdzie można jakby wpisać kod? Odrodzenie? Nie. Sklep. Game Passy, kup pieniądze. Jeszcze tu coś jest, muzyka. Włączona. O, tutaj mamy.
Są dwa kody. O, kod trzeba sobie to angielski, dobra. Pierwszy kod. Oho, 250 gotówki. I drugi kod. Może coś mi da? Ctrl C. Tutaj. Prześlij i 750. Dobra, kasjer zbieracz. Niech zbiera mi już. On tak wolno będzie to zbierał? Nie! On zbiera całe drzewo naraz. On się bardzo opłaca. Dobra, idę robić od razu ten lemoniadę, widzowie. Dobra, wypełnić dzbanek. Masz, sprzedawaj. Zbieraj te cytryny. Szybciej. O, zbieracza. Robię lemoniadę. Czekajcie. Mogę już kolejne drzewo i chyba nawet je postawiam już. Tutaj jest za 650. A czemu tego zbierać nie mogę? A bo on zbiera jakby dwa naraz. No dobra, fajnie. Ile? Co, jakie to jest już trudne. Dobra, lemoniada zrobiona. Napełniamy. 25. Dwie, a dobra. Ogródek. Dobra. Krzak. Idę zobaczyć, jak mają inni. Tutaj chyba już nikogo nie ma. Czemu nikogo nie ma w tej grze? Miałam takie pytanie. Tutaj jest, ale no to wcale nie lepiej. No mają lepiej. O, tutaj ma typ o wiele lepiej. Bo co? Lemoniada. Typ ma lemoniad. Co jest? Typ ma już wszystkie drzewa.
To wracamy do siebie i zobaczymy, widzowie, jak te lemoniady są już zrobione. No szybciej. To jest moje. Szybko tworzymy lemoniady, bo za szybko ten, no wiecie co, zbierają. Dobra, jeszcze raz. Masz lemoniady. Biorę dzbanek. Nie da się jakoś tego powiększyć. Sobie, bo ja trochę mam lipę. Dobra, zbierz. Dobra, zbieraj to stąd. Daj dzbanek, zróbmy lemoniadę. Ile mamy tysiaka całego mam? Dobra, to mogę to powiększyć. Pudełko z lodem. Zwiększa zysk. Dobra, zrobię lemoniadę, widzowie. Tutaj biorę dzbanek, napełniam. Jakby się dało powiększyć ten dzbanek. O nie. Okej. Ile teraz lemoniada? 60. No i pięknie, czyli jedna wypłata to jedno takie drzewo. Dobra, napełnię sobie. To jest stworzę. Co tutaj mam? Te drzewa. To chyba postawię drzewo cytrynowe kolejne. Dobra, mam. Czy coś tutaj mogę kogoś? Na razie nie. Okej. No tą ścieżkę. No niech już będzie. Dobra. Dobra, a wy możecie zostawić suba, łapkę z dzwoneczkiem, bo to bardzo pomaga w rozwijaniu kanału. I za 10 subów mam już setę, czyli a na 100 subów tworzę pada z Xboxa, więc no opłaca się subskrybować kanał, bo no jeżeli chcecie zobaczyć, to jak tworzę pada, no to oczywiście zostawcie suba z dzwoneczkiem. No więc zostawiajcie subiki oraz łapeczki, bo to też pomaga w rozwijaniu. Tutaj dajemy kolejną lemoniadę. Tym, co mamy drzewo, krzak.
To ścieżka. Teraz krzak. Tam jest kolejny krzak, ale tutaj dam drzewo. Dobra, ile tutaj krzak? 80. No to mogę postawić tego krzaka. Tutaj ścieżka. Dobra, chyba trzeba doładować lemoniadę do dzbanka. Dobra, tutaj jest. Szybko bierzemy dzbanek, napełniamy go full. Dobra, macie. Hej, co tutaj mamy? Krzaki, drzewo i krzak za 150. No i mamy. Nie chcę super drzewa. I co dalej? A, czyli teraz chyba będę musiał tutaj to drzewo za 350. A, ukończ. Jeden rebirth, 3 odrodzenia. Ha. Dobra. Dobra, zrobione. Mega mało jest miejsca w tym dzbanku i to mi się za bardzo nie podoba. Bo no nie mam za bardzo jak brać tych lemoniad. Zatrudnij, nie stać na zbieracza. No dawaj. Co, lemoniad nie ma? Nie, no są. Szybko idę. No jeszcze jest dyszka. Tu ludzie po prostu nie przychodzą. Tu jeszcze zrobię te lemoniady. Niech ten człowiek pójdzie. Dobra, napełniamy. Ale to jest ciężko. Dobra, pracownik jest już zatrudniony. Sobie, bo no ja nie wiem, co mam teraz zrobić, bo no ludzie bardzo wolno przychodzą. A ja bym musiał... Nie wiem, po co ta paczka. Dołącz do grupy żarówki i polub grę, aby odebrać... Ha. Naprawdę? A ile to w ogóle kosztuje? Okej, pół miliona za... Okej. Zrobię lemoniadę, widzowie.
Dobra, bo tu się bardzo szybko kończy ta lemoniada, to ja mogę doładować. Dobra, 800. Ile tam drzewo? 500. No i pięknie. Aby mi się przydał jeszcze więcej. To sobie poczekam, żeby od razu był już zbierać, czyli 500. A ile ten? Tutaj tysiak, czyli 1550. Myślę, że to będzie w miarę szybko, ale wszystko się okaże, bo no, tej lemoniady to ja już robię bardzo dużo. Dobra. Napełniam dzbanek na fulla. No nie, za szybko ta lemoniada idzie, widzowie. Na serio, za szybko. A ja nawet nic nie mam do zrobienia, bo no bym musiał mieć już kolejny tam jakiś, żeby ta lemoniada mi szybciej schodziła. Przecież ja tu mam cały czas setę. Dobra. Dobra. Szybko już, zanim to jeszcze jeden może przyjdzie. Dobra, tu pracownik. Co jeszcze? Jeszcze dwa drzewa. Dobra. Przynajmniej nie będę musiał tych pracowników. Tylko mnie to martwi, bo no, jak ja mam już 104 cytryn, a tutaj ta lemoniada tak wolno schodzi. Napełnię sobie trochę. No nie no, przecież specjalnie dla dwóch to nie będę dawał, no. Przynajmniej będę miał cały czas fulla. Teraz mogę na przykład sobie doładować, od razu będzie gotowa. Ale to na serio, ta lemoniada za wolno schodzi niestety. I postawiam kolejny za 1100. Kolejne, no to fajnie. Tutaj ile? No dobra, doładuję. To zawsze no więcej będzie cytryn. Dobra. Jest jeden cały kubełek. Aha. No chciałem powiedzieć, cały kubełek opróżniłem. No coś mi się nie wydaje. No niestety. Dobra, 1000. Ciekawe, czy starczy mi wszystkich tych cytryn, czy będę musiał doładowywać. Myślę, że starczy, bo to są 3 lemoniady. Dobra. Doładuję też w razie czego, tylko niech ten weźmie.
Dobra, zrobię lemoniadę. Od razu zrobiona. Widzowie, moja farma się rozwija bardzo szybko, ma tyle cytryn. Ile? 2000. A czyli to w sumie całe to będzie mój teren, tak myślę. Potrzebuję 2000. No doładujesz? Co potrzebujesz centów? Czemu to jest w centach w ogóle? No i nawet nie pytam. No dawaj. Widzowie, w ogóle ja to nagrałem, bo mega dużo mi ten pisało na Robloxie. Rekomendowane. Więc no, jak rekomendowane, to czemu nie mam nie zagrać? Dobra, tutaj dorobię tej lemoniady. O nie, mogłem jeszcze zostawić. Jeszcze 500 niecałe. I będzie rozwinięte. To długo potrwa, widzowie. Oczywiście w przeciwieństwie. Dobra, tutaj mogę dorobić, po tym gość typie dorabiam. I tak ci ludzie nagle ich jest ich więcej. To w ogóle tęczowy szlak. O, a jeszcze nie. Co jest? O, i mam większy krzesło, ścieżka, to większy lemoniad stand. To tak lemoniada nagle szybko schodzi. To za ty... Ale w ogóle jakie to są ceny, widzowie? No serio, ceny z kosmosu normalnie. Dorabiam lemoniady. I nagle nie ma w ogóle ludzi. O, są. No nie chciałam wziąć doładować, ale...
Dobra. Nie. Dobra. Za 1200 większy lemoniad. To dużo, widzowie, jeszcze. Co to jest? Dobra. I co tutaj? Ha, naprawdę? Jakim dozownikiem idę? Co jest? Ha. I tutaj mam zrobić lemoniadę, naprawdę? Co? O co chodzi? Czekaj. Odłożę, bo chyba nie ma lemoniad. Ja mam stąd wziąć czekajcie, bo ja sobie doładuję. Ja mam wziąć ten słoik, dać tutaj. Służyć. No nie, bo to jest do tego. Biorę ten dzbanek i tutaj robię lemoniadę. I czemu się nie robi? To się, widzowie, coś się chyba zapakowało. Albo muszę tutaj lemoniad stand. No dobra. Co? Ha, i teraz będę mógł to robić, bo tutaj biorę ten oto dzbanek. Biorę chyba... Nie. Co? Czekajcie. A jak teraz będę robił lemoniadę? O, mogę soko... Nie stać mnie na niego. Bo ja bym chciał... Czekajcie, bo tutaj muszę o to zadbać, bo tutaj nie ma w ogóle już picia. Zrobię lemoniadę. Dobra. Tutaj wezmę. Zrobię lemoniadę. O, mam, dobra. Służyć. I naprawdę. No szybciej.
O, dobra, jest. Bo teraz to na serio oni mało robią. Ale tutaj bardzo szybko w ogóle ten. Trudnie, a nie stać mnie. A w ogóle... Czemu? Nie chciałem tego postawiać. Zrobię lemoniadę. Postawiam. Tworzę lemoniadę kolejną. Postawiam. I służę. Dobra, jest. Beczki na wodę. Zamrażarka. O Boże, tutaj lemoniad w ogóle nie ma. Tutaj trzeba zrobić lemoniadę. Widzowie, to jest bardzo trudna gierka. Mega dużo trzeba myśleć przy niej. Czekajcie, to sobie wezmę. Jeszcze tutaj zrobię tę lemoniadę. Dobra. Tutaj już robię. A tutaj jest cena za sztukę 100, więc się to bardzo opłaca. Dobra. Tam są jeszcze. Dobra. Gdzie jest ten typ? Zatrudniłem soko tego typa. I coś się zmieniło? Co? Gdzie w ogóle jak już to stanął? No bo tutaj nie mam już tych soków. Dobra. Nie rozumiem. Dobra. Zresztą nawet jest więcej soku. Tutaj to trzeba uzupełnić. Dobra, tutaj. Tak. No szybciej rób tą lemoniadę. Na miejsce i F.
Nie trzeba kasjerów, bo ja chyba nie. Albo postawię, no nie wiem. Dobra, jeden kasjer niech już będzie. Dobra, jeden już obsługuję. Nie wiem. Lemoniada. To ja tutaj pójdę, uzupełnię te lemoniady. Dobra, jest. Ej, w ogóle, co jest? Nie mam cytryn. Wytychy. Tutaj usłużę. Tutaj widzowie krzesło. Postawię krzesło. No dawaj. Aha, naprawdę. Nie, to postawię drzewo cytrynowe. Dobra. Szybko wybiorę tutaj te cytryny. Doładowuję. Masz. Tutaj biorę. Doładowuję. Tutaj postawiam. No. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka, widzowie. Może dokończę to w innym, może nie, nie wiem. To pozdro!